Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. To już chyba trzeci film, nie wiem. Trzeci. A dzisiaj jest sobota po Bożym Narodzeniu i zaczynamy się brać za tego dziada, bo no bo nic mnie nie znać. Czas ucieka, a auto stoi, miejsce zajmuje w garażu. Dziś zaczniemy wyciągać środek. Żeby to zrobić, wyciągniemy pierw drzwi, żeby nam nie przeszkadzały, tak i tak muszą wyjść. A czemu muszą wyjść? Temu. Musimy zawiasy naprawić, bo są bardzo, no popsute są. Także bierzemy się za to. Ale pierw musimy, jeszcze przed tym wszystkim, musimy odłączyć wtyczki od prądu. Nie zrobimy to po amerykańsku i nie wyobcinamy kabli, tylko dostaniemy się do nich i, i sobie je odłączymy. Odłączymy ją sobie tu. Najważniejsze co jest w tym wszystkim, odkręcić baterię. Coś wam powiem. Kupiłem tą maszynkę, bo ci co sprzedają te zawiasy, minutka, obcięli nią zawiasy. Tak pięknie wszystko kolorowo. Ja już wymieniłem drugie to kółko i tyle wjechałem dopiero do zawiasa. Nie jest to wcale takie, jak oni to pięknie na, na filmie nagrali. No ale nic, idziemy dalej, trzecie kółko już. Żarty się skończyły. Trzeba wyciągnąć gruby sprzęt. To trzeba zrobić po góralsku z jajem.
Yes. Drzwi ściągnięte. Ale mi daje po jajach. No ja mam za trzy godziny się z nimi tu. No nie wiem, jak tak będzie z drugiej strony, to, to ja nie wiem, co to będzie. Ale już mam sposób na nie. Już mam sposób, trzeba przyszlifować sobie to tutaj cieniutko i wejdzie fajnie, tam wchodzi. No i no, ale jest do zrobienia. Najgorzej ściągnąć, założyć będzie pikuś. No i tak, krzesło jedno wyciągnięte, klucze. O, zaczyna się wracać Mustang. U, cukierek, o, pusty papierek. Jakiś robaczek, kurwa, sobie tu mieszka. No i tak, na dzisiaj chyba zakończę już dwunasta w nocy. Jutro zaczynam działać od nowa. Wyciągam środek, tamto krzesło. Te krzesło to jest dziesięć minut. To i to. Wyciągamy dywan, tą tu deskę. Nie wiem, jak się nazywa, chyba deska rozdzielcza, nie wiem. Będziemy mieć środek pusty. Ten ktoś, kto tutaj wpierdolił śrubkę, to powinien, powinien iść do piekła. Cala za wysoko. To ma iść tu na dół. I teraz w tapicerce będzie dziura. Trudno, damy radę.
Trochę się nam tu nazbierało części. To to będzie wszystko składał. Teraz się biorę za bardzo delikatny, bardzo delikatną sprawę. Muszę to okno wyciągnąć. Aha, myślę, że ktoś puka. Bardzo delikatnie, bo tych okien już nie robią i one są bardzo, bardzo drogie. Także dziewięć, dziewięć miało być. To było pewne, że jedną zgubię, kurwa. Tak jak mówili, że to przejebane wyciągnąć. Trzeba to bardzo ostrożnie wyciągać. Bo jak gdzieś trzyma, to kurwa ino rozjebnie. Uuu. Mam cię. Tak to wygląda na takiej gumie to jest. Trzeba to ładnie poczyścić. Będzie nam lepiej tu wysendować i wymalować potem. Moje dzieci chciały pieska. Teraz piesek musi siedzieć razem ze mną. Ale tak ze wszystkim jest. Chodź. Chodź. Tak. Siedzę se tu, czyszczę se to okno, a pół godziny wcześniej oblałem tutaj, ja nie wiem, znajdę gdzieś zdjęcie, to wam pokażę. To tu wszystko to była rdza. I dzisiaj kupiłem taki płyn na spróbowanie. Popsikałem to pół godziny temu i normalnie nie uwierzycie, ta rdza schodzi. Tu wszystko już jest czyste, czysty metal. Normalnie rdza schodzi. Jeszcze to zostawię na jakieś pół godziny. Wezmę potem szczotkę drucianą, widzę, spróbuję to wyściągać, ale jestem w szoku, że to tak ściąga rdzę. Normalnie do blachy. A ja idę dalej <clears throat> czyścić to okno.
No to teraz tak, szybka pięknie umyta, wyczyszczona. To będzie jutro robił. No i jutro się już trzeba będzie za, za, wziąć za mycie tych plastików wszystkich ze środka, zanieść je do piwnicy i będziemy ściągać te błotniki i silnik wyciągać. A tutaj wygląda to wszystko tak. Zaraz jeszcze z tą rdzą się tu pobawię. No już mało co zostało. Bardzo ładnie. Tu wszystko powyciągałem. Tych drzwi dalej nie mogę otworzyć. Nie wiem, co będzie z nimi. Tam odłożyłem kawałki desek. To samo tam i wepchałem tam takiego smrodu. Tam było mrowisko. Tu były w tym miejscu dwa, jedno i drugie tam. Zrobiły się mrów, tak no mrowisko się zrobiło. No tak to wszędzie jest wszystko fajne, nie ma rdzy za dużo, tylko ta rdza co była, to była tutaj, ale to ja podejrzewam, że, że to się stało, jak on siedział u mnie tu na polu i na aukcji. Znaczy u mnie na polu był zamknięty, to jest ok, ale na aukcji musiała być szyba otwarta i tu lało i lało. I w tym miejscu się zrobiło rdza, bo ten dywan co tutaj był, to on był zgnity, on był normalnie błoto, mokry był. No. Tu wygląda wszystko fajnie, tego pasa nie mogę wyciągnąć, bo kurde te drzwi. Także nie jest najgorzej, rdzy nie ma w ogóle prawie. Odkurzyć, wyczyścić ładnie, izolację nową dać. Będzie jak nowe. Już się nie mogę doczekać. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba to już wszystko. Jest niedziela, jutro do pracy, poniedziałek, wtorek, środa praca i potem znowu cztery dni wolnego, Sylwester, Nowy Rok, sobota i niedziela. Ja myślę, że to już będzie wszystko na dziś. Jest jak jest. Te filmy jeszcze są jakie są, ale będą coraz fajniejsze. Jak ktoś dotrzymał do końca, no to zapraszam. Widać, to znaczy, że się podobało, to zapraszam do polubienia kanału i będą częściej filmy. Także trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku i do następnego. Heja.